Granie na instrumentach. Nigdy nie grałam na instrumentach, ale kiedyś bardzo bym chciała nauczyć się grać. Więc jeżeli nie grasz na żadnym instrumencie jak ja, a chcesz się nauczyć, weźmy na przykład pianino lub fortepian. Przyciskaj pojedyncze klawisze i słuchaj, jaki mają dźwięk. Tyle czasu, aż zapamiętasz wszystkie dźwięki. Gdy zapamiętasz wszystkie dźwięki, najpierw zrób melodię z 2, 3 i coraz więcej dźwięków. Jeżeli chcesz grać na harfie, tak samo ze strunami harfy, pojedynczą strunę harfy, gitary lub innego strunowego instrumentu można pociągnąć i posłuchać, jaki wydaje dźwięk. Gitara elektryczna może się przydać do metalu. Zwykła gitara może się przydać do muzyki country. Harfa może się przydać do opery, a fortepian i pianino do muzyki klasycznej.